Moi drodzy, w dzisiejszym filmiku opowiem Wam o tym, co nastąpi. A nastąpi mini rozdanie w związku z pierwszą rocznicą mojego kanału na YouTube. Tak, właśnie 28 października mija rok, odkąd pojawiłam się w wersji filmowej na YouTube. Zaczęłam nagrywać filmiki i wrzucać je do internetu, do YouTube. No, do YouTube można tak powiedzieć. I chciałam zorganizować w związku z tym wydarzeniem mini rozdanie. Dziękuję Wam serdecznie za obecność, za subskrypcję, za komentowanie wszelkich moich filmików. Przez ten rok poznałam naprawdę wiele, wiele fantastycznych osób. Poznałam dziewczyny, które nagrywają filmiki. Na przykład Angel czy Czaszkę, którą serdecznie pozdrawiam. <laughs> Boskie dziewczyny. Tak samo dziewczyny, które nie nagrywają i też są boskie i po prostu jesteście genialne. Agata, Hania, <laughs> Olu, Gosiu, jesteście <laughs> świetne dziewczyny, po prostu mega, mega, mega. Wielkie całusy dla Was. Czekam na Was w kolejnych filmikach. Odzywajcie się, piszcie. Ale nie tylko te osoby, które wymieniłam. Wiele, wiele innych osób, których nie wymieniłam. Również serdecznie pozdrawiam, dziękuję i uwielbiam Was. Dziękuję, że jesteście ze mną cały czas. No i dobra, przejdźmy do dalszej części. Ja tu tylko zerknę, bo mam małą ściągę. Skoro to mój pierwszy, że tak powiem, pierwsze rozdanie, to muszę się posilić co nieco. Zasady. Po pierwsze, konkurs organizowany jest dla moich subskrybentów. Czyli trzeba być moim subskrybentem. Po drugie, osoby niepełnoletnie muszą poinformować rodziców lub prawnych opiekunów o tym, że biorą udział w zabawie oraz o tym, że może przyjść nagroda do nich. Po trzecie, konkurs trwa od dzisiejszego, od 17 października do 27 października, czyli 10 dni. 27 października nastąpi zamknięcie o godzinie 12. Jakoś tak. Wyniki konkursu, po czwarte, będą 28 października. Maszyna losująca wybierze jedną osobę. I po piąte, najważniejsze, czekam na komentarz pod filmikiem. Tak, pod tym filmikiem czekam na komentarz. Dlaczego zasubskrybowaliście mój kanał? Dlaczego oglądacie moje filmiki? Co Wam się w nich podoba? Co Wam się nie podoba? Co chcielibyście zobaczyć? Mile widziane też informacje, jak trafiliście na ten kanał.
I wszelkie inne <laughs> informacje. Piszcie, piszcie, piszcie. Będę naprawdę czytać i będę zachwycona tym wszystkim. Ach, jeszcze szósta ważna rzecz. Po szóste. Mogą brać udział wszyscy mieszkańcy globu, że tak powiem, w tym konkursie. Wysyłam paczkę wszędzie, ale nie ponoszę odpowiedzialności za Pocztę Polską, czyli jak się zgubi, to będziemy walczyć. Mam nadzieję, że jednak, Poczta Polska się spisze, nie będzie tak źle, chociaż ostatnio... Nie, nie było źle. Poprawiła się ostatnio. Coś jeszcze? Czekajcie, zerknę. Zerknę, zerknę. <laughs> No i to wszystko. Bawcie się dobrze, piszcie komentarze, wymyślcie i to wszystko, co macie w główce, przenieście, że tak powiem, na kartkę YouTube'ową. <laughs> Piszcie, czekam, do zobaczenia 28 w wynikach konkursu. A, czekajcie, właśnie, najważniejsze. Ja to taka zakręcona jestem. Widzicie? Nie pokazałam wam nagród. A wy mi nic nie mówicie, no po prostu. Pierwszą rzeczą, zacznę może od tej, którą dostałam od Judyty. Adres jej strony znajdziecie na dole też. Oprócz wyników, oprócz zasad konkursu oczywiście. Można powiedzieć, jest sponsorem tego programu. Jest taki piękna bransoletka ręcznie robiona z bucikiem, diamencikiem, widać. Mam nadzieję, że tak. Kolejna rzecz. Jedna z moich ulubionych kredek. Ja mam taką samą, uwielbiam. Automatyczna, wysuwana z Wibo w kolorze niebieskim. Dalej. Jeśli kolor, to jedziemy kolorami z firmy Mio. Eyeliner taki. W takim pięknym, brokatowym, troszkę błękitnym kolorze. Następnie, szybciutko, Secret pomarańczowy lakier do paznokci. Jakieś tam próbeczki i tak dalej. Balsam z Lirene Body Arabica. Bardzo ładnie kawą pachnie. I brązuje ciało. Next. Z Avonu jest to lawendowa maseczka do stóp z glinką. Fajna rzecz, naprawdę wygładza. Polecam. No i główna atrakcja, że tak powiem, wieczoru. Zakochana jestem w tym produkcie. Jest to peeling do ciała winogronowy, oczywiście z Biedronki. <laughs> Ale fantastyczny, naprawdę polecam. Jest fantastyczny peeling. Tak więc to oraz wiele innych drobiazgów, które Wam nie pokażę, ale zobaczycie. To będą drobiazgi, niespodzianka. Jak mówiłam, mini rozdanie, mini prezenty. Czekam na komentarze. Do zobaczenia niebawem. Bawcie się dobrze. Pa!